Witajcie w Centrum Motocyklowym Motorland we Wrocławiu. Sezon motocyklowy w pełni, niebawem zbliżają się wyprawy motocyklowe. Zaopatrzyliście się już w niezbędne akcesoria, teraz należy zadbać o swoją kondycję fizyczną, tak aby kilkugodzinna jazda na motocyklu nie sprawiła Wam wielkich problemów fizycznych. Co prawda o tym należało pomyśleć już kilka miesięcy wcześniej, ale spróbuję Wam pokazać kilka bardzo prostych ćwiczeń i połączyć to potem w całość, żeby wzmocnić Wasze mięśnie, niezbędne partie mięśniowe do tego, abyście bardzo sprawnie i bezpiecznie mogli poruszać się swoimi pojazdami. W tej chwili cały trening podzielimy na trzy partie. To jest pierwszą partią to będzie dół, druga będzie góra. Jeżeli chodzi o mięśnie brzucha, to one będą pracowały w każdej z tych naszych ćwiczeń, w związku z czym nie będziemy się specjalnie na tym skupiali. Potem pokażę Wam, w trzeciej części pokażę Wam, jak to wszystko połączyć w jeden trening.
Phone is ringing. Oh yeah, humping around to the party outside.